Witam wszystkich serdecznie z tej strony Corle i zapraszam do kolejnych przygód w grze Wiedźmin trzy Krew i Wino. Tak sobie myślałem, że rozpoczniemy ten odcinek przy tablicy ogłoszeń na starym rynku standardowo, ale gdzieś na mapie zauważyłem, że pojawiło się jakieś zadanie poboczne niezwiązane z tablicą ogłoszeń, a bardziej związane to z okolicą, jaką tu mamy do dyspozycji. No i właśnie, po tych łąkach grzechem by było nie pobiegać i nie zobaczyć tego wszystkiego. No bo to naprawdę tak cieszy oczy, że... O, chciałem powiedzieć szkoda gadać, ale to, to nie szkoda gadać, to, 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 to właśnie trzeba mówić, jakie to, jaka to jest radość, jaka to jest przyjemność. No i właśnie, jaka to jest misja do wykonania, jakieś obozowisko tutaj mamy. No, oho, dzień dobry. Poturbowany czy zmęczony, François? Albo napity.
<clears throat> Co? Aleście mnie przestraszyli? Mówcie, jak was zwą? Jaki wasz herb?
Geralt. Nie mam herbu, zawołania, ani nawet hełmu z pióropuszem. Jestem Wiedźminem. Można spytać, co ty tu właściwie robisz?
Przysięgłem mojej narzeczonej, że przyniosę jej łeb potwora, grotnikiem zwanego, który w tej oto pieczarze żywie.
Aha. I jak ci idzie?
Ja hmm, siły zbieram, ale wkrótce w bój ruszę. Słowo się rzekło, a honor mam jeden.
Hmm, no też rozumiem, <laughs> tak, to ja ci nie przeszkadzam. No okej, może tak.
A nie chcesz przypadkiem, żebym ci pomógł?
No, e, nie wiem. Przysiągłem przecież, że...
Że dasz lubej głowę potwora, ale nie ślubowałeś, że zabijesz go sam.
Hmm, w sumie... Prawdę prawicie. Och, walczmy zatem ramię w ramię. Na honor!
Niech i tak będzie. No, ciekawe jakby walczył sam, jakby to wyszło. A, czyli rozumiem, to nie tyle misja, co po prostu wiedźmińskie zlecenie. No, tak mój, no tak, mój druhu, kolega sobie znalazł.
Tak, mój druhu?
No ładnie. Ile płacisz, kolego, w ogóle za to wszystko? No François, to, to biegnij, a, rozumiem, do jaskini. No, czyli tak ostatnio brakowało nam jaskiń, tak teraz ich nie brakuje. Z grzybami mamy walczyć, czy...
Ale głowę ja mu urżnę.
Najpierw to musimy go zabić. O, dziwne.
Najpierw to musimy go znaleźć.
Coś nie widzę tego grotnika.
To może wrócimy? Jak go nie ma, to nie ma. Trudno. Próbowaliśmy.
Powoli.
Rozejrzyjmy się tu jeszcze.
Dobra, wiemy, gdzie on mniej więcej jest. Jeśli nie chcesz mojej zguby, tak. Mówię, że duża pieczara tu ma być, czyli szukamy pieczarek. Coś tutaj mamy, czaszka, floreny. No, liczyłem na coś więcej, chociaż... Zaraz zobaczymy ten miecz. Jak za każdym razem udaje nam się znaleźć coś ciekawego, no nie, niestety minus siedemdziesiąt sześć, ale nie zmienia to faktu, że całkiem fajna broń. Okej, mamy pieczarki?
Kości. Czaszka mała. Ciemiączko nie zrosło się do końca. Niemowlę. Miało około roku. Jakieś szpargały, narzędzia. Grotnik zabrał je swoim ofiarom.
Oho. Groźnie to wygląda.
Kołyska wypełniona po brzegi dziecięcymi bucikami. Upiorna kolekcja.
Wyjątkowo dziwne dźwięki w tej grocie mamy. O! Cześć drzewo. Co z tobą? No dobra, może ignije tu. A gdzie tam? A gdzie tam? Zbadaj.
Za tymi korzeniami coś jest, ale nie przedrę się tam. Ani mieczem, ani znakami.
No to... To jak? No to też teraz wiemy, czemu igni nie działa.
Wyrośnięte, jak w szklarni. I wszystko jasne. To musi być borowy. Nie widać go tu, może żeruje. Trzeba będzie go wywabić.
No dobrze, do dzieła. Niech się dzieje wola nieba.
Z nią się zawsze zgodzić trzeba, kolego. To teraz tak, a, przeczytaj. Bestiariusz, grotnik. No, w reliktach się stwór schował. Grotnik, to było tak, deszcz okrutny mnie złapał w lesie, to myślę, schowam się w jakiejś jamie, bo w moim wieku strach zmoknąć i się przeziębić. Więc wlazłem do jaskini, a tam z głębi jak coś nie ryknie, wiałem tak, że kapota sama na mnie wyschła. Okej, jakiś zielarz tak to się wypowiedział. Nie wiadomo dokładnie, kiedy Borowy, znany w Beauclair jako grotnik, zasiedlił jaskinię u stóp Gorgony. Borowy z reguły ceni sobie leśne ostępy i najchętniej bytuje w matecznikach. Jednakże grotnik chętnie zaszywał się w pieczarze, stąd zapewne wziął się jego przydomek. Potwór był dość dobrze znany wśród boklerskich błędnych rycerzy, którzy traktowali go jako potencjalne źródło chwały. Niespecjalnie się jednak kwapili, aby próbować go pokonać w boju, prócz jednego zwanego François. Co tu mamy? Petarda, bomba dwimerytowa, olej przeciw reliktom. Najlepsze, że chyba wszystko mamy, zaraz zobaczymy. No prawie wszystko, bombę dwimerytową i igni. Mam nadzieję, że wystarczy, żeby wywabić to. Okej, podpal rośliny. No to ładnie, może przy okazji uda nam się coś zdziałać. Oho, tak. Nie, nie, nie podpalić siebie, tylko zdzia- zdziałać coś w temacie z korzeniami. Ruda miedzi i co? Zwabić. Tutaj tego więcej jest. Okej. Niech smród będzie z tobą, grotniku. Tyle?
Postanowiłeś się...
Trochę szkoda tego stwora, bo przyznam szczerze, że wydawał się dość sympatyczny tak z twarzy, no ale cóż zrobić. Chyba musimy się przełączyć na standardowo Quena. François, jak tam ci walka idzie? Mam nadzieję, że nieźle, tak? To, i te najgorsze chwasty w grze. Okej, nasz miecz właśnie, bo go warto sobie nabić na wyższy level, bo później on będzie też mocniej bił kolejne stwory. No to tyle, grotniku. Głowa twoja, kolego, ale pierwsza noc z panną do nas należy. Okej, czysto?
O, a, o, na honor. Co to za harde bydle było? Ja... O, dziękuję, Wiedźminie. Wielce mi pomogliście. Przyjmijcie, proszę, ten podarek. W ramach podzięki.
Okej, koron, może być. Hmm. <laughs>
Czemu nie wybrałeś sobie mniej groźnego przeciwnika? Bobołaka, dajmy na to.
Yy, czemu? A, bo siła monstrum równa być musi sile miłości i...
Czerwienisz się, rycerzu.
Ech, widzicie, bo moja narzeczona, ona to od razu chce przed ołtarz. A my dopiero dwa lata się znamy. To pomyślałem, że jak złożę śluby na grotnika, to kupię sobie trochę czasu. Takiego potwora ubić to przecie nie byle co.
Hmm, to już rozumiem, czemu ci było tak nieśpieszno do walki.
Okej, no to dość skomplikowane. Cóż, tak bywa.
Chyba najwyższa pora, żebyś wrócił do Beauclair, dzielny rycerzu.
O nie, bo łeb tego potwora to za mało, żeby wyrazić, jak bardzo kocham mą wybrankę. Ruszam w świat. <clears throat> Na mą miłość e, inne monstrum w jej imieniu zasiekę.
Mhm. Jak uważasz? Może tak. Może tak. Lepiej, żeby nie zasiekał nikogo.
Dobrze ci radzę. Bierz ten łeb i skończ już z wygłupami.
Nie rozumiecie. Ach, jak do niej wrócę, to już nie ma przebacz. Zaciągnie mnie przed ołtarz, a...
Posłuchaj mnie. Walka z potworami to nie herby, szmelcowane zbroje i omdlewające damy. To praca. Cholernie niebezpieczna i niewdzięczna praca, do której się nie nadajesz. Chcesz dowieść swojej odwagi? To wróć do narzeczonej i powiedz jej, że nie jesteś gotowy na ożenek.
Nie przebieracie w słowach, mistrzu. W Toussaint za mniej można dostać zaproszenie na ubity grunt. Ale ciężko odmówić wam racji. Mało brakowało, a nie wyszedłbym stąd żywy. Pora... Pora wracać do domu.
No, być może uratowaliśmy komuś życie. A być może gdzieś straciliśmy jedno zadanie poboczne. Bo zastanawiam mnie, czy on rzeczywiście poszedłby walczyć, a my byśmy mieli ten herb, o jakiś miecz nam wpadł, zaraz zobaczymy, jak on wygląda. I byśmy go mieli szansę spotkać gdzieś jeszcze. A tu co? Za wysoki level? Za wysoki level i miecz srebrny, bardzo fajnie tutaj, chociaż nasz już nabił, właśnie, obrażenie zwiększono o cztery. No. Cztery szału nie ma, ale może będzie więcej. Zobaczymy, co tam w jamie się ewentualnie jeszcze kryło. Nie wiem, co o tym myśleć, tak? To czy, czy dobrze, czy niedobrze. Samorodek złota, to dobrze było podnieść. Tutaj chwasty nas nie interesują. No i pieczary nie ma. Tu są jakieś pieczary, tak? To, o, jest ktoś. Coś ty miał. Receptura, zielony barwnik do zbroi. O, i w ten sposób możemy zbroję ubarwić. No właśnie, ostatnio pytaliście też, co mam za zbroję na sobie. To jest ozdobny kontusz, z tego co pamiętam z poprzedniego dodatku. No i całkiem fajny pancerz ma na sobie. Tak mimo, że trzydziesty piąty level z dodatku Serca z Kamienia. No dobra, ale to dodatki dodatkami. Myślę, że skoczymy sobie jeszcze jedno zadanie. Jak już tak walczymy, to z kupcami spotkamy się. Równowaga w przyrodzie. Zobaczmy mapa świata. Daleko to... Łopanie. Daleko. To widzimy się już w faktorii kupieckiej. I rzeczywiście kiedyś kręciliśmy się tu.
Obóz został porzucony, ale widać, że niektóre zniszczenia są świeże.
Oho.
Chyba przyszedłem za późno. Rozejrzę się.
A gdzie tam za późno? Już ostatnio tutaj tak to wyglądało. Przeczytaj. Okej, strzeż się białego terroru, to znamy.
Być może biały terror ze zlecenia i potwór z tego ogłoszenia to jedno i to samo stworzenie.
Hmm.
Mężczyzna wykrwawił się. Rany zadało duże stworzenie. Widać wyraźne ślady pazurów na całym ciele. Gardło jest rozszarpane.
No właśnie, tylko nie wiem, czy ostatnio były też te ślady krwi.
Ślady walki. Wyraźne odciski łap potwora. Jednak widać je tylko tutaj, więc prawdopodobnie zaatakował z powietrza. To musiał być drakonid. Prawdopodobnie bazyliszek. Ale te ślady są trochę inne niż u znanych mi gatunków.
Na to dziadostwo na pewno mamy olej, tak? To, to dobrze, to dobrze.
Te tereny są niebezpieczne. Podejrzewam, że gdzieś tutaj może gniazdować bazyliszek. Radziłbym się oddalić.
Ależ spokojnie, nie ma się czego bać. Z dumą przyznaję, że tu właśnie gniazduje. Doglądam go osobiście.
Doglądasz? To nie jest jakieś domowe zwierzątko. Ten bazyliszek morduje ludzi.
Nie, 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 nie morduję, jeśli nie wejdą na jego teren.
To ty wywiesiłeś plakaty z ostrzeżeniem?
Tak. Rozwieszam je, żeby nikt nie ucierpiał.
Ale ktoś ucierpiał. Leży tu świeżo zmasakrowany trup.
Nieszczęśnik był pewnie kupcem. Dowiedziałem się, że dwóch handlarzy mimo zakazu wybrało ten szlak. Natychmiast przyszedłem ich ostrzec, ale jak widać, spóźniłem się. Moi służący są już poinstruowani. Zabiorą ciało i oddadzą rodzinie wraz z sowitym zadośćuczynieniem.
O panie, to coś skomplikowanego tu jest. Że to jest ostatni bazyliszek? Kim jesteś w ogóle? O co tu chodzi? Tak, to...
Kim właściwie jesteś? I skąd takie zainteresowanie potworem?
Hrabia Boris do usług. Ten gatunek to symbol naszej rodziny. Ród Di Salvares od wieków sygnuje się Regulus Platinum. Rodowa legenda głosi, że wieki temu jeden z naszych przodków został jako dziecko uratowany z pożaru przez samicę bazyliszka, która zabrała go do gniazda i wykarmiła jak własne młode.
Bzdura.
Zapewne, ale jaka piękna.
<laughs> Ale jaka piękna. No ładnie.
Wypłacasz pieniądze rodzinom ofiar potwora? Dlaczego?
Bo te ziemie należą do mojej rodziny, jeszcze z nadania księżnej Ademarty. Ale bazyliszek nie oddala się poza te tereny i nikogo nie zabija. Nie wyrządza żadnych szkód. Oczywiście, jeżeli się go nie sprowokuje. A jeśli coś już się wydarzy, to ja pokrywam wszelkie straty. Z własnego skarbca.
Z własnego skarbca zwracasz też rodzinom mężów i synów, a dzieciom rodziców rozszarpanych przez potwora?
Oczywiście ma się rozumieć, że tego nie mogę zrobić. Ale wypłacam rodzinom ofiar sowity ekwiwalent. Zeszłego lata wdowa po rymarzu dostała ode mnie osiemset koron. Rodzina tego nieszczęsnego kupca też nie będzie pokrzywdzona.
O panie. Myślałem sobie, co to jest, to my pięćset za informację płaciliśmy u Pucebuta.
Powiedziałeś, że to ostatni bazyliszek. Skąd o tym wiesz?
Ostatni egzemplarz tego gatunku. Widzisz, kiedyś było ich znacznie więcej, ale wyginęły, kiedy wykarczowano lasy bukowe.
Sugerujesz, że istnieje bezpośredni związek między bukowym zagajnikiem a bazyliszkami?
Istnieje pośredni. Otóż niegdyś lasy bukowe pełne były saren, a one właśnie stanowiły podstawowy pokarm bazyliszków. Kiedy saren zabrakło, bazyliszki przerzuciły się na ludzi. Wtedy niestety wkroczyli wiedźmini. I cóż, <laughs> została już tylko ta jedna, ostatnia sztuka. To samica. Jeszcze w zeszłym roku były dwa bazyliszki, ale partner Jokasty nie przetrwał.
Jokasty?
To jej imię. Mój ojciec tak ją nazwał na cześć nieboszczki matki. Jokasta wysiadywała wtedy dwa jaja. Ale kiedy samiec zginął, wyrzuciła je z gniazda.
Hmm, dość brutalna historia, no nie chciałbym zabijać.
Wiesz może, gdzie gniazduje ten twój bazyliszek?
Pewnie, że wiem, ale nie sądzisz chyba, że ci powiem. Te miecze nie wyglądają na zabawki. Nie wiem, jakie masz intencje.
W takim razie sam go znajdę. Zostawia charakterystyczne ślady. Łatwo go wytropię. Poszukam też drugiego ciała. Mówiłeś, że kupców było dwóch.
Hmm, hmm. No dobra, to szukamy dalej C S I, no. Szkoda, bo tak wszystko wygląda, że ten bazyliszek no taki zły nie jest, no.
Dziwnie wypalone plamy. To pewnie ślady po jadowitej ślinie potwora. Ten gatunek musi być wyjątkowo toksyczny.
Nie inaczej. Rana zadana przez srebrzystego bazyliszka będzie się bardzo jątrzyć.
Powinienem w takim razie przygotować eliksir przeciw truciznom.
A gdzie tam?
Łuska jest cieńsza niż u zwykłych bazyliszków. To może znaczyć, że potwór jest bardziej wrażliwy na ogień.
To prawda, Jokasta bardzo boi się ognia. To wrażliwe stworzenie. Wiedz, że gdyby przypadkiem przyszło ci do głowy ją zabić, zniszczyłbyś cały gatunek.
No z jednego bazyliszka też wielkiego gatunku nie będzie.
Rozbite beczki. Wyciekł z nich płyn. To chyba tanina, jakiej używa się do garbowania skór. Potwór rozbił beczki. Stąd zapach na łusce.
Jokasta jest bardzo ciekawska. Intrygują ją wszelkie mocne zapachy. Pewnie to właśnie te beczki przyciągnęły ją do karawany.
Ślady po ślinie i rozbite beczki wskazują na atak. Prawdopodobnie bazyliszek dopadł tutaj drugą ofiarę. W każdym razie sądzę, że mogę wyśledzić potwora po zapachu jadu i garbnika.
Po co masz ją śledzić? Jokasta jest pod ochroną. Gdyby zginęła, równowaga w ekosystemie zostałaby trwale naruszona. Skutków nie dałoby się przewidzieć. Wystarczy, że nie będziesz jej prowokował. Nie rób jej krzywdy, to ona też zostawi cię w spokoju. Ja zawsze podejrzewałem, że oni specjalnie przywabiają do siebie bazyliszka, żeby zniszczył ich towary. A potem najzwyczajniej w świecie domagają się odszkodowania.
Oho, a nie przyszło do głowy, że to szlak handlowy. No dobra, użyj. Przedmioty zostały wzmocnione. No właśnie, mamy tutaj możliwość wykorzystania paru rzeczy. Rycerska zbroja turniejowa, a może, może czeka nas niebawem przebranie, tak? To czterdzieści pięć, ale ciężka zbroja nie wygląda tak pięknie, jak nasza zresztą odsłania te spodnie. Okej, lecimy dalej w takim razie, śledzić potwora. Gdzieś ten zapach, o właśnie, miał się pojawić. Mam nadzieję, że idziemy w dobrym kierunku. Prowadź nas, nosie. O, Wiedźmin ma nosa do takich rzeczy. No zobaczymy, tak, no może uda się coś jeszcze rozwiązać. Tylko jak to rozwiązać? Przegonić go gdzieś na tereny, gdzie nie ma ludzi, czy jak? Czyżby ten dziad szedł za nami? Bo jakby, no właśnie, jakby słyszał jakieś kroki, tak, to...
Zapach jest zbyt rozproszony. Prawdopodobnie bazyliszek wzniósł się wysoko w powietrze. Ślady krwi. Bardzo wyraźne.
Tylko nie deszcz, nie w takim momencie. Okej, dalej ślady krwi. No dobra, to idziemy po nich. Powinniśmy gdzieś też dojść. Ale tak w sumie trochę też się primalowo skojarzyło, tam różne
Zapach jest znowu wyczuwalny.
ślady szukaliśmy. Okej, zapach łączy się ze śladami krwi i z kupcem.
Tak jak myślałem, druga ofiara. Jest mało naruszony. Bazyliszek pewnie niósł go do gniazda, żeby zjeść później. Ale coś sprawiło, że go porzucił. Ciekawe, co to było.
Aha, kontrakt. To przeczytamy. Drogi Gastonie, w odpowiedzi na twoje zapytanie dotyczące planowanej trasy przewozu beczek z taninami, potwierdzam, oficjalny szlak wspierany przez gildię nadal prowadzi przez ziemię hrabiego, tego co tam poznaliśmy. Zarząd nie widzi potrzeby zmiany szlaku tradycyjnie używanego. Hrabia zobowiązał się pokryć wszelkie ewentualne szkody poczynione przez biały terror. Także na wypadek ataku i zniszczenia całego ładunku gildia nie będzie stratna. No tak. Czyli w ten sposób sobie biznes wymyślili. No nic, chyba się zdrzemniemy. Niestety to nam zabierze wzmocnienia broni, ale ta burza taka trochę była przeszkadzająca. Okej. Czyli rozumiem, gildia sobie to Cwanie wymyśliła, że w ten sposób zarobi na towarze, nie, niekoniecznie sprzedając go.
Coś słyszę, ale to nie bazyliszek. Ludzkie głosy?
To facetów. Kurczę, to takie... Coś ciepłego nam się tu szykuje.
Kiedy idą na nią zbrojni.
Przelękła się, bo myśmy prawdziwi rębacze.
Siebie.
Rębacz.
Zator, krzywy! Ruszajcie się, przygotujcie sprzęt! Gdzieś polazło potworzysko. Trzeba będzie przywabić. A ty to kto?
Właśnie miałem wam zadać to samo pytanie.
Mówią na nas rębacze.
Rębacze? A nie pochodzicie przypadkiem z Trinfrit?
A tak, pochodzimy. Momencik. No skąd wiesz? Coś ty za jeden.
O, mamy wspólnych znajomych? Może tak.
Geralt z Rivii. Jestem Wiedźminem. Znam waszych kolegów po fachu, Boholta, Zdzieblarza, Niszczukę i Młodego.
A, Wiedźmin! Mówił mi Boholt o tobie. Podobno niezły jesteś w machaniu mieczem.
Profesjonał. Dobra, zrobimy tak. Ruszamy na gada w piątkę. Bestia podobno jest strasznie zjadliwa. Każda para rąk się przyda. A nagrodę, cośmy już od gildii pobrali, podzielimy sprawiedliwie. Umowa stoi?
Panowie, chwileczkę! Co ja słyszę? Planujecie zabić Jokastę? No nie, tak nie może być. Przecież to stworzenie jest pod ochroną. Jeżeli chodzi wam o nagrodę od gildii, to... to zapłacę. Zapłacę podwójnie. Nie wolno wam zabić ostatniego przedstawiciela ginącego gatunku.
Zapłacisz, powiadasz. Za to, żebyśmy nic nie robili. A to nowość. I co ty na to, panie profesjonał? Słyszałem, że bestia już pięcioro ludzi ubiła.
Ciężko powiedzieć. Hmm. No zobaczymy, może jednak nie zabijemy. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej.
No dobra, nie zabijemy tego bazyliszka.
<laughs> Wiedźmin, obrońca potworów? Widzieliście kiedyś hopy takie dziwo?
Ech, no to nie porąbiemy sobie dziś gadziny. Mówi się trudno. Ty, czekaj. Coś mówiłeś o pieniądzach, zdaje się.
Mówiłem i słowa dotrzymam.
Twoja dola, Wiedźminie.
<laughs> To najłatwiejsza robota, jaką kiedykolwiek wykonałem. Bywaj, Wiedźminie. Ciekawie się z tobą pracuje.
Bywajcie, rębacze.
Dzięki, że oszczędziłeś Jokastę. Obiecuję, zadbam o to, żeby nikogo więcej nie zjadła.
Tym razem postaraj się lepiej, tak żeby już nikt nie mógł się dostać na ten teren.
Oczywiście, tak zrobię. Masz moje słowo. Chciałbym ci dać jeszcze symboliczną sumkę. Gdyby nie twoja pomoc, ci rębacze by ją zabili.
Nie potrzebuję więcej, tak. Dostaliśmy, co mogliśmy.
Nie potrzebuję więcej pieniędzy. Możesz je przeznaczyć dla rodzin ofiar twojej pupilki.
Bardzo to szlachetne z twojej strony. Tak zrobię. Jokasta odleciała.
Poczuła, że gniazdo jest zagrożone. Pewnie w końcu wróci.
Wróci. Zawsze wraca. Nawet podejrzewam, dokąd poleciała. Wytropiłem, że znalazła sobie nowego partnera. Co prawda to zwykły bazyliszek, a nie srebrzysty, ale może coś z tego będzie. Może Jokasta złoży nowe jaja? Może powstanie zupełnie nowy gatunek?
Oby nie. Bywaj.
Bywaj, bywaj. No to chyba złamałem wszystkie wiedźmińskie zasady. Nie zabiliśmy potwora i jeszcze nie wzięliśmy kasy. No.
Niedługo wygłaszam odczyt w Boklerskim Towarzystwie Przyrodniczym. Wspomnę w nim o tobie, Wiedźminie.
Bardzo miło. Surowe mięso, ale nie ludzkie. Okej. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale jakoś tak... No nie mogłem zabić tego potwora. No nic, słońce nam zachodzi, dzień się kończy i nasz odcinek się kończy, a więc dzięki za to, że jesteście, dzięki za to, że gramy razem. Gra z wami Corle, trzymajcie się, hej, hej.